Cześć wszystkim, witam Was w kolejnych fajnych rzeczach, ulubieńcach miesiąca. Dzisiaj będziemy mieć rzeczy z kwietnia. Więc y, przygotowałam dla Was około dziewięć do dziesięciu rzeczy. Myślę, że Wam się spodobają, ponieważ jest naprawdę dużo fajnych, takich, które skradły moje serce, więc y, bez przeciągania chyba możemy zacząć. Jeszcze chcę Wam bardzo, bardzo podziękować za to, że naprawdę ostatnio dużo Was przybyło przez pewien dziwny film, który nagrałam, bo na tym filmie naprawdę bardzo dużo wyświetleń i też bardzo dużo osób przybyło, aż prawie o dziesięć więcej właśnie w zeszłym miesiącu. To jest niesamowite, więc bardzo Wam dziękuję i witam wszystkie nowe osoby. No i myślę, że zaczniemy teraz od ciuchów, ponieważ mam naprawdę kilka fajnych rzeczy. Słuchajcie, stuprocentowo moje serce skradła bluzka. Bluzka, która jest z pewnej sieciówki, która teraz ma kolekcję dla Coachelli. Jest to taka oto koszulka. To jest idealna bluzka moim zdaniem na wyjazd, ponieważ jest naprawdę zwiewna, fajna. Nic tam tutaj się nie gniecie. Teraz trochę pognieciona, ponieważ dopiero wyciągnęłam ją z prania, ale słuchajcie, jest naprawdę niesamowita. Ja ją sobie zawsze wkładam w czarne spodnie z wysokim stanem. Tu ma piękne takie właśnie y, wiązanie. Coś niesamowitego, bardzo lubię tą bluzkę. Co prawda nie odważyłam jeszcze się y, iść w niej do szkoły, ale y, może kiedyś nastanie taki dzień. Y, może jak będzie bardzo, bardzo gorąco, ale uwielbiam tą bluzkę i gdy tylko mogę i jest w szafie, to ją wyciągam i idę na miasto. Za to drugą, bardzo podobną bluzką z tego samego w sumie sklepu jest taka oto czarna, też ma taki właśnie wzór przeplatania. Teraz, jak wiecie, one są bardzo, bardzo modne. Właśnie szukam takich koszulek. Jak wiecie, gdzie jeszcze taką koszulkę mogę dostać, takie bluzki właśnie tutaj z wiązaniem, to piszcie mi koniecznie w komentarzach, bo chętnie sobie coś takiego zakupię, więc dawajcie znać. I to ona już jest taka króciutka właśnie, więc idealnie mi się kończy, jak mam spodnie z wysokim stanem, to akurat zaczyna mi się ta bluzka. Bardzo fajnie na przykład do kurtki, którą Wam za chwilę pokażę. Słuchajcie, nie sądziłam, że kiedykolwiek skuszę się na kupienie kurtki skórzanej. Um, naprawdę było to dla mnie dużym zdziwieniem, że naprawdę się na nią zdecydowałam, ale nie żałuję, jestem niesamowicie zadowolona. Jak ją tylko kupiłam, to cały czas chodziłam w niej do szkoły i ludzie się mnie pytali, czemu noszę kurtkę na kurtkę, bo wtedy jeszcze było zimno i zakładałam właśnie tą oto przepiękną ramoneskę czarną ze skóry. Yy, I na to zakładałam jeszcze taką kurtkę puchówkę i szłam tak po prostu do szkoły. Ale teraz myślę, że jak się zrobiło ciepło, chociaż teraz jest w sumie też za ciepło, żeby nosić taką kurtkę, ale jak się zrobi troszeczkę tylko zimniej albo jakimiś wieczorkami, to będę ją namiętnie nosić. No nie wiem, w końcu się zdecydowałam, jestem bardzo zadowolona. I, i polecam, jeśli ktoś jeszcze nie może się przełamać do takiej kurtki, to naprawdę polecam, ponieważ jest niesamowita. Skoro już jesteśmy przy ciuchach, to przejdźmy do troszkę Jeszcze w te klimaty mam Wam do pokazania torebkę. Ja o tej torebce już Wam mówiłam na poprzednich ulubieńcach, e, tylko wtedy jeszcze było za wcześnie, żeby ją pokazać. Tak więc teraz pokazuję Wam moją piękną torebkę z River Island. E, ja jestem zakochana. Jak wiecie, już mówiłam Wam kilka razy chyba, że mam problem ze znalezieniem torebki. Na Snapie też widzieliście moje e, cudowne przygody, jak zamówiłam torebkę, byłam nią zachwycona. Okazało się, że wyglądam za, za śmiesznie, ponieważ była za duża do mnie. E, a ta jest akurat idealna, mieści się tutaj A cztery. Więc bez problemu. Ma długi pasek. Ja bardzo też lubię nosić zarówno na długim pasku, jak i na uszach, tak powiedzmy, torebkę, tak? No i słuchajcie, jest naprawdę bardzo praktyczna, bo dosyć, że ma tutaj jeszcze dwa zamki i mogę sobie tutaj powkładać różne rzeczy, to ma jedną wielką przegrodę tutaj w środku. I jeszcze, jakby tego było mało, jakby brakowało mi miejsca, to tu są zameczki po bokach i ja tą torebkę mogę jeszcze bardziej rozsunąć i ona wtedy będzie naprawdę bardzo, bardzo, bardzo duża. Również możemy przejść do kolejnego elementu przy mojej torebce, czyli jest to żel antybakteryjny. Jak wiecie, ja jestem zwolenniczką tych żeli już od bardzo, bardzo dawna, chyba nawet już z rok. Cały czas są przy mojej torebce i ostatnio właśnie jak pojechałam do Warszawy, nie było mnie w sumie pół roku, więc odwiedziłam B A F i, i zrobiłam sobie, uzupełniłam zapasy. I okazało się w ogóle, że są nowe kształty opakowań, więc też mnie to bardzo mile zaskoczyło. I są nowe rodzaje opakowań, znaczy takich, wiecie, zawieszek, żeby można było je mieć przy torebce. No i też wspomnę o moim pięknym pomponie, który jest nowiutki i myślę, że też pasuje do mojej torebki. Wybrałam sobie taki, który jest bardzo delikatny, on tylko ma tutaj taką właśnie wstążeczkę, która oplata ten oto pojemniczek i ma tutaj zawieszki, żeby można było mieć na zewnątrz torebki. I zapachy teraz takie te letnie są naprawdę bardzo, bardzo piękne i sama byłam zdziwiona, ponieważ część z nich kupowałam w ciemno, a część e, próbowałam z testerów i tak w sumie sugerowałam się wzorkami niektórych z nich i powiem wam, że ze wszystkich jestem mega zadowolona. Zapachy są naprawdę przepiękne i jak tylko skończę ten, to zabieram się za ten, który to jest jabłko. To jabłko tak pięknie pachnie, że nawet Kuba się przed chwilą zachwycał, że jest tak orzeźwiający, tak świeży, tak słodki, idealny po prostu na lato, więc jak tylko wykończę ten, a już w sumie myślałam, że już mam połowę, ale jeszcze nie ma połowy nawet, to zabieram się od razu za ten i mam nadzieję, że do wakacji zużyję ten i zabiorę się za niego. Tylko teraz jeszcze kupiłam sobie jedną torebkę, taką bardziej na lato, nie taką czarną, wielką, tylko taką właśnie jasno-niebieską, którą pokażę Wam w kolejnych ulubieńcach, bo dopiero zaczęłam ją nosić. A to muszę sobie dokupić jeszcze jeden taki pojemnik, żeby nie przekładać co chwilę z jednej torebki do drugiej. Yy, I jeszcze wspomnę o żelach. Mam ich aktualnie cztery, więc yy, no trochę to zajmie, aż je zużyję, ale przynajmniej mogę sobie wymieniać zapaszki. Skoro jesteśmy przy zapachach, to wspomnę Wam o moich nowych perfumach. Kupiłam sobie perfumy właśnie Michaela Korsa. To są... to jest Sexy Sunset, coś takiego.
E, to nie jest jakiś taki idealny zapach, który masakrycznie do mnie przemawia i ja mogę się tym psikać tonami, wylewać na siebie to litrami i, i chodzić taka wyperfumowana. Ale to jest taki, myślę, bardzo przyjemny, dość kobiecy zapach. Potrzebowałam czegoś małego po prostu do torebki i to jak najbardziej się sprawdza. To nie jest, mówiłam, idealny taki mój, wiecie, styl zapachu, coś, co mnie naprawdę powala, mogę się tym lać. Ale myślę, że są bardzo przyjemne i jak coś, to polecam Wam serdecznie. Na pewno kiedyś wspominałam Wam o tym, że mam problemy z tym, iż moja cera jest bardzo naczynkowa. Właśnie strefa przy nosie. Często mam zaczerwienioną, co jest bardzo problematyczne i zawsze staram się to jak najbardziej przykryć, mam taki kompleks jakby tego. I postanowiłam w końcu się za to zabrać, więc kupiłam sobie kremy do cery naczynkowej. I słuchajcie, kupiłam sobie na dzień, na noc jeszcze kupiłam sobie płyn y, micelarny, mam y, tabletki i ja, słuchajcie, z tym całym zestawem powiem Wam, że naprawdę stan mojej cery się poprawił. Myślę, że już po dwóch, trzech użyciach była widoczna poprawa. Co prawda powiem Wam, że nie używam aktualnie kremu na dzień, chyba że siedzę w domu cały dzień i nie, nie nakładam makijażu, to wtedy sobie go nakładam i, i tak sobie z nim chodzę, ponieważ jest bardzo tłusty i kiedy nakładam na niego makijaż, to bardzo szybko się przetłuszcza ta cera, e, jeszcze szybciej niż normalnie, z czym mam też problem. Ale powiem Wam, że krem na noc jestem nim naprawdę bardzo zauroczona, ponieważ pachnie naprawdę bardzo kwiatowo. E, aż jestem szczęśliwa, kiedy go nakładam na noc na moją twarz, jest przepiękny e, i też bardzo ładnie nawilża moją cerę, moją twarz przez noc, więc jak najbardziej Wam też polecam, jeśli macie takie problemy jak ja. Przedostatnią rzeczą, o której chcę Wam powiedzieć, to jest to, że przekonałam się, by nosić ciemne pomadki. Co prawda nie chodzę tak na co dzień, na razie tylko nakładam sobie te pomadki na filmy, kiedy uznam, że je y, pasuje mi powiedzmy do stroju, ale zakupiłam sobie taką oto pomadkę na spróbowanie, zamawiałam właśnie taką dużą paczkę kosmetyków, ja Wam zawsze też pokazuję moje zakupy, moje paczki na Snapie, więc jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was tam serdecznie. I właśnie pokazywałam Wam, że kupiłam tą pomadkę i brałam ją tak naprawdę na próbę. No i słuchajcie, sobie nałożyłam ten, tą pomadkę i mówię, nie, super wyglądam. Co prawda teraz nie mam jeszcze konturówki, e, ciągle się zbieram, żeby ją kupić e, i tak sobie tylko leciutko wklepuję, żeby ten, te usta miały taki kolor ładny. Nie rysuję ich jakoś tak, wiecie, bardzo precyzyjnie, ponieważ nie mam konturówki. Ale kolor jest naprawdę bardzo ładny, co prawda tutaj wygląda bardzo ciemno, a na ustach wygląda właśnie tak. I myślę, że niedługo zaopatrzę się w jakieś też inne odcienie, ale takich właśnie ciemniejszych, burgundowych kolorów, może jakaś taka ciemna czerwień, coś takiego, ponieważ yy, widzę, że ostatnio jest to modne i ja też myślę, że całkiem nieźle w tym, w takim kolorze wygląda. Piszcie mi w komentarzach, czy Wam się podoba. No i przetestujemy, jak to dalej wygląda. Może Wam nagram jakiś film w ogóle o pomadkach, nie wiem jeszcze, zobaczymy. Okej, i ostatnią jeszcze rzeczą, do której bardzo się przekonałam, to powiem Wam, że zrobiłam sobie ostatnio prawdziwy efekt syrenki, ponieważ ostatnio, jak wiecie, miałam na paznokciach jakby tylko posypaną syrenkę i tam, wiecie, nie wcierałam i nakładałam na to po, po prostu top coat. Jakiś czas temu właśnie sobie zrobiłam efekt syrenki, pokazywałam Wam go też na snapie.
I powiem Wam, że naprawdę jestem bardzo zadowolona. Teraz mam właśnie taki bardzo jaśniutki, różowy i na to mam nałożoną syrenkę. Kupiłam sobie jeszcze taką ciemną syrenkę, tylko nie wiem, jak ona się sprawdza, ponieważ ogólnie jest różowa, taka, taka bardzo soczysta, yy, różowa ta syrenka i nie wiem, jak ona będzie reagować na jakiś inny kolor paznokci, czy będzie różowa, czy będzie jakoś się zmieniać. Jeszcze będę to testować. I też przyznam Wam się, że robienie tej syrenki nie jest takie proste, ponieważ ja musiałam się troszeczkę namęczyć, zanim y, udało mi się uzyskać ten efekt, który chciałam. Ale też niedługo będę też zmieniać paznokcie, zmywać te hybrydy, więc y, zobaczymy, jak to będzie się tam, wiecie, sprawdzać. Zobaczymy, czy może coś innego fajnego stworzę. Jak na razie pokombinowałam tak. Jeśli zastanawiacie się nad tym, czy zakupić sobie syrenkę, czy popróbować, to naprawdę Was zachęcam, ponieważ efekt jest naprawdę fajny i, i wow, i bardzo mi się podoba. Okej, słuchajcie, to chyba na tyle, co dla Was przygotowałam. Myślę, że już opowiedziałam o nich wszystko, więc yy, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie koniecznie łapeczkę w górę. Jeśli jesteście pierwszy raz na tym kanale, to zapraszam Was do subskrybowania, żeby powiększyć naszą rodzinkę. No i to tyle, więc my widzimy się już w kolejnych filmikach i pa pa! Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj mam dla Was ulubieńców, tak. Słuchajcie, na Snapie pokazywałam Wam wiele, wiele rzeczy, o których tak nie za bardzo się rozpowiadałam, ponieważ właśnie chciałam je przetestować, czy nadają się na ulubieńców i dopiero tutaj Wam właśnie o